Szanowni mieszkańcy gminy Zawadzkie, jako burmistrz Zawadzkiego jestem dumny z tego, że wspólnie z pracownikami Urzędu Miejskiego i radnymi Rady Miejskiej w Zawadzkiem jesteśmy częścią historii, która rozpoczęła się dokładnie 1 stycznia 1973 roku. Wtedy to z połączenia gromad, z chwilą wejścia w życie reformy administracyjnej, lecz przede wszystkim na bazie uchwały Wojewódzkiej Rady Narodowej w Opolu została powołana gmina Zawadzkie. Pierwsze posiedzenie odbyło się 5 stycznia 1973 roku o godzinie 13 w tutejszym urzędzie, w sali narad. Spotkali się wtedy przedstawiciele, członkowie Rady Narodowej i naczelnik. I ta sytuacja administracyjna trwała do początku lat 90., kiedy to na bazie nowej reformy administracyjnej wprowadzono wiele zmian i w tym momencie można powiedzieć, że mówimy już o nowej nomenklaturze, nowych zadaniach, poszczególnych szczeblach administracji samorządowej. Ale przede wszystkim podstawowym elementem tej zmiany reformy administracyjnej było to, aby oddać mieszkańcom możliwość decydowania o swojej wspólnocie lokalnej. Chciałbym w tym miejscu serdecznie podziękować wszystkim samorządowcom przez cały ten okres dziesięcioleci za wspólną pracę i zaangażowanie na rzecz naszej małej ojczyzny i zaprosić Państwa na film Od gromady do gminy – Wspomnienia po latach. Dziękuję.
Nasza krótka opowieść rozpoczyna się 7 października 1954 roku, kiedy to na mocy rozporządzenia Rady Ministrów na wniosek Wojewódzkiej Rady Narodowej przekształcono miejscowość Zawadzkie w osiedle robotnicze, a co za tym idzie, utworzono Radę Narodową Osiedla. Gromadę Rzędowice z siedzibą Gromadzkiej Rady Narodowej w Rzędowicach oraz Gromadę Kielcza z siedzibą Gromadzkiej Rady Narodowej w Kielczy utworzono na mocy uchwały nr 7/30/54 Wojewódzkiej Rady Narodowej w Opolu z dnia 4 października 1954 roku. Już w 1955 roku jeden z radnych wnioskował, by przyłączyć gromadę Rzędowice do osiedla Zawadzkie. Temat połączenia gromady Rzędowice z Kielczą przewijał się od czasu do czasu, bo praktycznie cały czas trwały dyskusje o ewentualnym połączeniu Rzędowic z Kielczą albo z Zawadzkiem. 29 listopada 1972 roku Sejm zatwierdził ustawę o utworzeniu gmin i zmianie ustawy o Radach Narodowych.
Na mocy tej ustawy z dniem 1 stycznia 1973 roku powstała w obecnych granicach gmina zbiorowa Zawadzkie w składzie miasto Zawadzkie, sołectwo Kielcza i sołectwo Rzędowice. Prezydium Miejskiej Rady Narodowej przekształciło się w Urząd Miasta i Gminy w Zawadzkiem. Z dniem 1 stycznia 1973 roku przestały istnieć odrębne zarządy i rady dla Kielczy i Rzędowic. Powstała Wspólna Rada Narodowa Miasta i Gminy. Pierwszym naczelnikiem został Jan Szkotak. Pierwsza sesja Rady Narodowej Miasta i Gminy odbyła się w dniu 5 stycznia 1973 roku. W związku z tym, że wybory do Rad Narodowych miały się dopiero odbyć, Rada działała w poszerzonym składzie. Przewodniczącym Rady Narodowej Miasta i Gminy został wybrany jednogłośnie Emanuel Klęcz, a jego zastępcą Tadeusz Lachcik. Na sesji powołano również składy komisji problemowych.
Nazywam się Krystyna Wieszczyczyńska i w latach 1975-2003 byłam dyrektorem Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej w Zawadzkim. Z samej transformacji administracyjnej z gromady na gminę jako takiej nie pamiętam tego faktu, ale zetknęłam się z tym, kiedy pisałam książkę o gminę od wójta do burmistrza i miałam nawet te dokumenty, które powoływały gminę Zawadzkie. Sam okres wspominam bardzo ciekawie, mile. Było inaczej po prostu. Budynek urzędu w takim kształcie, jak jest dzisiaj, był i wtedy, tylko wtedy w budynku urzędu mieściło się jeszcze parę innych instytucji. Była telekomunikacja na parterze, komitet partii był też. W miejscu, gdzie teraz są, gdzie jest księgowość po prawej stronie, jak się wchodzi do urzędu, to tam właśnie była w tym miejscu biblioteka i wchodziło się do niej z zewnątrz schodami. Tych schodów już dzisiaj nie ma. Przy piwniczeniu był areszt <laughs> milicyjny, tak. I przez długie lata w drzwiach biblioteki był taki Judasz, przez który <laughs> dyżurny milicjant obserwował aresztowanych. To było takie dziwne, wiele osób to dziwiło, że no, sam budynek jakby scalał różne instytucje. Ludzie się wszyscy znaliśmy.
Kadra była młoda, bo wiadomo, że przybyło obowiązków, bo gmina objęła swoim działaniem również przyległe sołectwa Rzędowice i Kielcza, które wcześniej były gromadami. I część pracowników tych gromad właśnie przeszła do gminy Zawadzkie.
Nazywam się Teresa Małek, jestem mieszkanką gminy Zawadzkie. Mieszkam od urodzenia w Kielczy. Moja praca zawodowa była związana właśnie z Prezydium Gromadzkiej Rady Narodowej w Kielczy, gdzie w 1968 roku zostałam zatrudniona na stanowisku praktykanta. W samej gminie Kielcza pracowałam pół roku, a później na zasadzie porozumienia stron zostałam przeniesiona do Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Zawadzkiem. Gromadzka Rada Narodowa w Kielczy funkcjonowała jeszcze jakiś czas. Później zgodnie z ustaleniami, z przepisami została połączona z gminą Rzędowice, z Gromadzką Radą Narodową w Rzędowicach. Również zmieniła się siedziba tej gminy. Z Kielczy przeniesiono gminę do innego budynku, który był położony w Rzędowicach przy ulicy Opolskiej. Tam gmina funkcjonowała do 1973 roku i później Gromadzka Rada Narodowa w Zawadzkiem, bo taka była nazwa, została przeniesiona do Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Zawadzkiem. To była jedna gmina. Praca w gminie była naprawdę bardzo urozmaicona. Gmina otrzymała wiele kompetencji. Trzeba było stworzyć stanowiska odpowiednie do tego. Doszli pracownicy z gmin wiejskich, więc inna tematyka nieco. W gminie trzeba było potworzyć referaty odpowiednie. Zostali dodatkowo pracownicy zatrudnieni. Z tego, co pamiętam, sam budynek w którymś momencie po przejęciu Gromadzkiej Rady stał się troszeczkę za ciasny, ponieważ w samym budynku funkcjonowały jeszcze inne instytucje, takie jak bank spółdzielczy, telekomunikacja.
Był Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, Zakład Gospodarki Komunalnej. Tam, gdzie w tej chwili jest biblioteka, tam był barak, który stanowił zaplecze dla gospodarki mieszkaniowej. Obiekty te, które są obecnie garażami, tam to było zaplecze dla gospodarki komunalnej.
Nazywam się Barbara Górska. Od urodzenia jestem mieszkanką Zawadzkiego. No, pracowałam głównie w hucie w latach 70. Zainteresowałam się, po prostu ludzie, którzy mnie otaczali, byli społecznikami, pracowali w różnych związkach. No i zaproponowali mi, żebym kandydowała jako radna do, wtedy już była rada, powstała już Rada Miasta i Gminy w 73 roku. Pierwsza sesja była dla mnie szokiem, bo było nie tam 18 czy 19 radnych wybranych, ale nas było i to było w Domu Kultury, uroczysta sesja, było nas bardzo dużo. Się dziwiłam, niektórych znałam, niektórych nie. No ale później już następne posiedzenie komisji było w urzędzie i już to tak miało trochę więcej takiego spokojnego trybu. Ja byłam w Komisji Gospodarki i Rozwoju. Moim przewodniczącym był dyrektor Brajlich i spotykaliśmy się na posiedzeniu komisji, tam żeśmy obradowali i później przedstawialiśmy na sesji. Sesje były tak z początku, to były takie niemrawe, nieśmiałe. Człowiek, niektórzy się obawiali, czy coś powiedzieć, czy coś nie powiedzieć. No ale z biegiem czasu później to jakoś inaczej się rozwinęło i już później było tak w miarę stabilizowane. W drugiej kadencji głównie były problemy z przyłączeniem i rozwojem, bo powstały ulice Sienkiewicza, Szaflika, Szymanowskiego i te ulice musiały walczyć, po prostu mieszkańcy walczyli o podłączenie kanalizacji i innych mediów. No a później też sam wygląd i ta stabilizacja ulic, bo to przecież nie były takie ulice jak w tej chwili, ale to były wyrównywanie dziur poprzez żużel z huty.
W tej drugiej kadencji to więcej było nacisku na rozwój mieszkań, były początki powstawania hali sportowej. No i jeszcze były takie rozpropagowane czyny społeczne. I to najczęściej w soboty czy w niedzielę młodzi ludzie się garnęli do tego, bo każdy chciał, żeby to, co tam wyznaczyli, było zrobione i służyło ludziom.
Wszyscy żeśmy się znali, panowała taka życzliwa atmosfera, wzajemnie sobie pomagaliśmy, bo wiadomo, że no, przybyło tych obowiązków, choćby z racji tego, że gmina objęła swoim działaniem większy teren. Trudno mi ocenić, jak to przyjęli mieszkańcy Kielczy i Rzędowic, bo dla nich droga do załatwiania jak gdyby się wydłużyła, bo oni musieli na przykład z meldunkiem, z podatkiem i z czymś tam jeszcze przyjechać do gminy, nie już na miejscu, tylko przyjechać do gminy. W okresie powstania i do chyba 91 roku był również w urzędzie Wydział Handlu i Komunikacji. Ale z kolejną transformacją administracyjną, kiedy powstawały starostwa, to te działy przeszły z pracownikami tak naprawdę, bo pani Daniela Wyrwich poszła do starostwa, do Strzelec. Także to też tak jak z tymi gromadami, że pracownicy przeszli do gminy, to tutaj z gminy przeszli do starostwa. Wszyscy żeśmy się uczyli różnych rzeczy. Pracownicy musieli się dokształcać, kompetencje gminy rosły i tak naprawdę to cały czas trzeba było się szkolić, szkolić, jeszcze raz szkolić. Nawet ja, bo przecież w bibliotekach też się to zmieniało, że najpierw były miejskie, potem były gminne, potem były miejsko-gminne, a teraz jest biblioteka i kultura i też ma inne obowiązki, bo bardzo, bardzo szerokie w stosunku do tego, co było za moich czasów. Jak ktoś zaczynał pracę, to bardzo ją sobie w urzędzie cenił, bo urząd dawał takie poczucie stabilizacji zawodowej. Chociaż w tamtych czasach to nie były czasy takie jak teraz, że trzeba bardzo uważać, że trzeba bardzo się wykazywać. Chociaż to nie mówię o tym, że nie byli ludzie kompetentni, byli, ale ta stabilizacja była jakby lepsza. Nikt się nie obawiał, że z dnia na dzień straci pracę, że coś się wydarzy, że coś runie. Nie.
Każdy jak zaczynał pracę, to większość moich koleżanek i kolegów, z którymi wtedy zawarłam znajomość i do dzisiaj się znamy, to razem tą drogę zawodową przeszliśmy właśnie w gminie Zawadzkie.
W samej pracy biurowej z roku na rok przybywało kompetencji, a wynikało to z tego, że przechodziły niektóre zadania na gminę, na szczeble te podstawowe. Stąd też na przykład sprawy komunikacji wróciły do Zawadzkiego z powiatu, sprawy handlu i usług, no, została służba rolna powołana, bo były takie potrzeby. Gmina była miejsko-wiejska, w służbie rolnej pracował zootechnik, agronom, inspektor do spraw budownictwa wiejskiego. Te osoby były potrzebne, ponieważ wynikało to z potrzeb życia. Agronom na przykład pomagał rolnikom, jak stosować nawozy sztuczne, w jakich ilościach, jakiego sortu. Zootechnik pomagał przy hodowli trzody, natomiast ten inspektor budownictwa wiejskiego pomagał remontować na przykład obory, budować nowe obory. Po prostu te sprawy pomagał załatwiać rolnikom. Jeżeli chodzi o ludność miasta i gminy, czy im się żyło lepiej? No, co tu mogę powiedzieć? I tak, i nie. Dlatego na początku zmian zawsze postrzegane to jest, o, będą problemy, a dlaczego to nie jest na miejscu, a dlaczego musimy jeździć tam. Ale były to również i plusy, dlatego że no, te sprawy, które kiedyś powiat na przykład załatwiał, były możliwe do załatwienia na miejscu w gminie. Z biegiem lat, czasu to się wszystko unormowało i myślę, że większych jakichś takich zgrzytów nie było.
Ci ludzie, którzy z Rzędowic czy z Kielczy, początkowo bardzo się oburzali, że muszą z każdym jednym tym przyjeżdżać do Zawadzkiego. Ale w końcu było to dla ich dobra. Sołtysi bardzo się angażowali, pomagali tym ludziom coś załatwić i jakoś się pogodzili z tym i już więcej ta gmina była w całości i funkcjonowała tak, można powiedzieć, stabilnie. Wszystko było razem w jednym budynku. Jedni Przedstawiciele radni i przedstawiciele prawie z każdej miejscowości ktoś pracował w prezydium i to jednak było pomocne dla nich i to nawiązywało taką więź, takie powiązanie ludności wiejskiej i naszej miejskiej, bo to pokutowało między mieszkańcami, że my tam, a wy tutaj, wy macie lepiej. Także to wszystko było tak dogrywane. No a później, jak już rozpoczęła się modernizacja i budowa ulic, no to głównie ja tak myślę, że w Kielczy była taki pęd, żeby w tej Kielczy ta droga była, bo jedna tylko przez Kielcze szła, ale żeby te rozgałęzienia były takie mocniejsze, bo tam było dużo rolników i oni walczyli o dobre drogi. Sprzęt zaczęli kupować, ale niestety rzeźni. Także to potem zmobilizowało, także to musiało nastąpić, żeby po prostu lżej się mieszkało i żyło ludności w gminie.
Mały może mało, a duży może więcej. I kiedy nastąpiło właśnie to połączenie gromad i powstała gmina, to gmina była bardziej decyzyjna, mogła więcej zrobić, mogła więcej zaplanować. Te fundusze, które do gminy trafiały i które były dla całej gminy, mogły być lepiej wykorzystane. I myślę, że każdy, kto tak racjonalnym okiem patrzy na to, co się wtedy działo, tak samo to oceni, że wtedy nastąpił taki ekspansywny rozwój gminy, że bardzo dużo się zmieniało, powstawało wiele rzeczy. Gmina się naprawdę świetnie rozwijała, mając przy boku takiego partnera jak Huta, która współpracowała gmina z Hutą, bo tak to było, że Huta była takim czynnikiem właśnie miastotwórczym. To wiele można było wtedy zrobić. I nawet ten budynek powstał przy współpracy gmina Zawadzkiej, potem Huta przekazała ten budynek gminie do władania. I wiele innych takich obiektów, hala i inne, które taka jednostka jak gromada nie byłyby w stanie stworzyć.
Samo to przekształcenie, no ja myślę, że to było dobre, dlatego że No, ludność miała, było ta łączność gminy z ludźmi, z mieszkańcami była jakby taka no, konieczna, dlatego że no, sam sposób, sama konieczność załatwiania niektórych spraw zobowiązywała te osoby przyjechania do gminy i tymczasem w tym czasie też i mieli okazję porozmawiać z kimś, dowiedzieć się o jakichś nowościach. Myślę, że to raczej należy pozytywnie ocenić. Na pewno niektórym się to nie podobało, ale z biegiem czasu ta sprawa się unormowała i myślę, no, funkcjonuje jak do tej pory.
Ja to oceniam z perspektywy lat, to jednak jak byłam radna, to starałam się pomóc ludziom, przedstawić ich problemy na forum sesji czy na forum komisji. Najczęściej w komisji to poruszałam, żeby to było ujęte jako problem, no bo poczułam się w obowiązku, że jeżeli mnie ktoś wybrał, no to muszę przedstawiać ich problemy, bolączki. Także pod tym względem to wszystko tak jakoś starałam się być na bieżąco.